Cześć, z tej strony Wojtek, ścigacz kropka p l. E, może się zdarzyć, że ktoś tu przejdzie w kadrze, ale to dlatego, że jestem na stoisku Hondy, które jest bardzo mocno oblegane, ponieważ, e, pojawiło się kilka ciekawych nowości i kilka ciekawych update'ów. Jedną z najważniejszych moim zdaniem nowości widzicie za mną, to jest model G B trzysta pięćdziesiąt S, na który Europa czeka od dwa tysiące dwudziestego roku, od, czyli odkąd pojawił się w Indiach jako C B trzysta pięćdziesiąt. Rok później dołączył do oferty Hondy w Japonii, no a teraz nareszcie jest w Europie. Co musicie o nim wiedzieć? Jest to sprzęt z jednocylindrowym silnikiem, który ma moc maksymalną dwudziestu jeden koni. E, Honda pozycjonuje go jako sprzęt, e, miejski, natomiast są też pakiety akcesoriów, które pozwalają wybrać się z nim za miasto i dzięki którym, e, sprzęt ten nabiera praktyczności. Tutaj widzicie go właśnie w wersji, która jest doposażona między innymi w boczną szybę, jest doposażona w nakładkę na siedzenie pasażera. E, możecie też założyć do tego sprzętu boczne materiałowe sakwy. Także jest to s-, motocykl stylowy, prosty, podejrzewam, że będzie też niedrogi i myślę, że może bardzo mocno podgryźć, e, azjatycką konkurencję, jeżeli chodzi o te pojemności i ten styl. Od czasu do czasu możecie słyszeć włoski język, bo tutaj chłopaki obczajają Hondę S H trzysta pięćdziesiąt, e, na rok modelowy dwa dwadzieścia pięć. Natomiast ja stoję przed Hondą P C X sto dwadzieścia pięć na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Co się zmieniło? Zmieniły się reflektory, e, zmieniła się tylna lampa i dochodzi wersja D X, która jest wyposażona w wyświetlacz o przekątnej pięciu cali, który ma moduł komunikacji ze smartfonem. Ten wyświetlacz pięciocalowy, będę o nim dość często wspominał dzisiaj, ponieważ y, Honda umieszcza go praktycznie we wszystkich swoich nowościach. Na tegoroczne targi eicma Honda ponownie przywiozła Horneta tysiąc i tym razem obiecują, że już na pewno trafi do salonów. Em, pojawi się w wersji podstawowej i w wersji S P, która będzie miała, y, z tyłu zawieszenie marki Öhlins i jeszcze kilka innych usprawnień. Generalnie, y, Honda Hornet tysiąc jest dość ciekawą propozycją. Ciekawą dlatego, że mocowo plasuje się zdecydowanie poniżej stawki o podobnej pojemności. Natomiast być może w tym szaleństwie jest metoda i sprzęt ten znajdzie swoją niszę. No i oczywiście mamy Horneta siedemset pięćdziesiąt, który na rok modelowy dwa dwadzieścia pięć nie zmienia się.
Ale dla porządku muszę o nim wspomnieć, ponieważ jest to bardzo fajny, bardzo ciekawy i bardzo uniwersalny motocykl, którym możecie pojeździć sobie po mieście i możecie też pojechać nim w trasę. Natomiast Honda Hornet tysiąc jest reklamowana jako, y, no, sprzęt do miejskiej i podmiejskiej łobuzerki, co na Hondę jest dość nietypowe, ym, ale miejmy nadzieję, że wkrótce trafi do salonów, pojawią się egzemplarze testowe, no i będzie można sprawdzić, jak bardzo żądli, e, nowy litrowy Hornet. Wśród nowości na rok modelowy dwa tysiące dwudziesty piąty jest między innymi również Honda N C siedemset pięćdziesiąt X. E, Już na pierwszy rzut oka widać, że pojawił się, em, nowy reflektor, e, więc motocykl wygląda teraz bardziej świeżo. Inspiracją były tutaj modele offroadowe, ale to nie jest najważniejsza ze zmian. Najważniejszą ze zmian jest to, że z przodu, y, do układu hamulcowego dołącza druga tarcza. I za drugą tarczą hamulcową poszły zmiany w felgach, które są lżejsze, żeby to wszystko zrekompensować. Oprócz tego opcjonalnie możecie zamówić ten motocykl w wersji ze skrzynią D C T i tutaj Honda, podobnie jak w Forzy siedemset pięćdziesiąt i w X A D V, y, zmieniła nastawy skrzyni biegów D C T i dzięki temu ma ona być bardziej ugładzona i przyspieszenie ma być bardziej, mm, płynne. Kolejna nowość od Hondy to model S H trzysta pięćdziesiąt i. No dobra, może nie nowość, bo on już jest z nami od jakiegoś czasu, natomiast nowością jest, e, zmieniona stylistyka. Wprowadzono też, e, zmiany w silniku pod kątem przystosowania go do spełniania normy emisji spalin Euro pięć plus. E, zmieniło się parę rzeczy w układzie wydechowym, zmieniono też pracę map zapłonu. Natomiast to, co Wy z pewnością zauważycie, to nowy, bardziej gładki, bardziej nowoczesny wygląd, a to za sprawą między innymi nowego reflektora. Oprócz tego pojawiły się też nowe malowania, które wkrótce trafią do-, również do polskich salonów. Kolejną nowością Hondy na rok dwa tysiące dwudziesty piąty jest odświeżony Transalp. W Transalpie przede wszystkim zmieniła się, e, przednia szyba, dodano dodatkowy wlot powietrza, e, i ma on zapewnić lepsze rozprowadzanie wiatru wokół kasku. Oprócz tego, e, zmieniono nastawy zawieszenia, przód stał się bardziej miękki, tył stał się bardziej sztywny i to ma sprawić, że motocykl będzie się lepiej prowadził w terenie.
Do tego jest jeszcze wspominany przeze mnie już wielokrotnie wyświetlacz o przekątnej pięciu cali, który możecie sparować z telefonem za pomocą aplikacji Honda RoadSync i dzięki temu zyskacie dostęp między innymi do nawigacji turn by turn. Oprócz klasycznych motocykli i skuterów Honda zapro-, zaprezentowała też kilka modeli elektrycznych. Pierwszy z nich widzicie tutaj za mną. Jest to skuter z wymiennymi bateriami. To ważne, ponieważ Honda zamierza wprowadzić battery sharing do Europy. Na razie zrobi to tylko w jednym kraju. I co więcej, oprócz tego Honda zaprezentowała też koncept motocykla, pełnoprawnego motocykla z silnikiem elektrycznym. Ten sprzęt ma pojawić się w sprzedaży w ciągu roku lub dwóch. Będzie miał zasięg do nieco ponad stu kilometrów i ma mieć takie osiągi jak normalne motocykle i zapewniać, e, wrażenia z jazdy takie jak przy normalnym motocyklu. Także Honda szykuje się na elektryczną przyszłość, ale robi to po swojemu i w swoim tempie. Kolejną z nowości przedstawionych przez Hondę jest koncept silnika V trzy z elektryczną sprężarką. Mm, Na ten moment w zasadzie nie wiadomo o tym motocyklu, o tym silniku wiele więcej i o tym, jakie motocykle powstaną na jego bazie. Natomiast rama konceptu jest wyposażona w koła i opony wyścigowe, także możemy się spodziewać, że będzie to coś sportowego, między innymi. Z tego, co udało mi się dowiedzieć, to motocykl, który będzie wyposażony w ten silnik, pierwsze motocykle, mają pojawić się w ciągu najbliższych dwóch lat, także myślę, że warto trzymać rękę na pulsie, bo to bardzo ciekawe rozwiązanie. V trzy z elektryczną sprężarką. Oczywiście te nowości, które Wam tutaj pokazałem, to nie wszystko, ponieważ już wcześniej mieliście okazję zobaczyć informacje prasowe z odświeżoną gamą Rebel, z odświeżoną Hondą N T tysiąc sto. Wiecie już, że testowałem odświeżoną X A D V oraz Forcę siedemset pięćdziesiąt, także tych nowości na rok dwa tysiące dwudziesty piąty Honda ma całkiem sporo, ale głównie ograniczają się one do odświeżeń. Są to odświeżenia o detale, natomiast te detale mogą w ogólnym rozrachunku zrobić bardzo dużą różnicę, także warto jak co roku odwiedzić również i w przyszłym roku salony Hondy, jeżeli szukacie motocykla dla siebie, i sprawdzić, jakie nowości przygotował producent na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Z targu EICMA, z, ze stoiska marki Honda, mówił do Was Wojciech Grzesiak, ścigacz kropka p l.